W sieci ostatnio pojawiło się wiele informacji dotyczących budowy nowej siedziby Miejskiego Ośrodka Kultury. Co do tej pory udało się tutaj wykonać?
No jak widzimy w tle, stan surowy zamknięty, został odebrany pod koniec marca i mogliście Państwo czy mieszkańcy zobaczyć za pośrednictwem TV28, jak to wygląda w tym momencie, co tu jest planowane, jakie pomieszczenia, na co te pomieszczenia, sala widowiskowa na 200 osób, plus zaplecze dla stadionu sportowego, plus szatnie dla klubu sportowego, ewentualnie szatnie dla lekkoatletów, którzy będą korzystać ze stadionu lekkoatletycznego, który właśnie jest budowany. Sale, które oczywiście poza salą widowiskową mieliście Państwo okazję zobaczyć, to są sale, między innymi sala baletowa, taneczna, do gimnastyki artystycznej, która w projekcie jest wyposażona w parkiet, lustra i poręcze. Sala multimedialna, sale zajęć do zajęć plastycznych, gdzie na przykład jest zaprojektowana od razu zaprojektowane są umywalki, żeby korzystający z tej sali nie musieli biegać po całym budynku i na przykład umyć sobie ręce po zajęciach. Powiedzmy, że sam parter to jest zaplecze całe dla sali widowiskowej, ewentualnie z wykorzystaniem pomieszczeń, które są garderobami nazwane w projekcie na salę również zajęć. Całość tej inwestycji zamknęła się kwotą 3 870 000. Jak Państwo widzicie, to jest połączenie nowego budynku, nowo wybudowanej sali widowiskowej ze starym budynkiem, który istniał, więc podczas inwestycji pojawiło się wiele kłopotów, problemów związanych z konstrukcją, no i wiele prac trzeba było wykonać, które wzmacniały ten budynek i no on w tej chwili jest w takim stanie, jakim jest, no i czekamy na dalszy rozwój sytuacji.
W takim razie co dalej?
No, w listopadzie pojawiły się programy ministra kultury, gdzie można aplikować o środki zewnętrzne. My taki projekt mamy przygotowany do złożenia. To jest projekt na kwotę 3 miliony złotych z udziałem własnym 50%. Natomiast jutro jest inauguracja również w Ministerstwie Kultury środków tak zwanych norweskich z Unii Europejskiej, no i też na infrastrukturę kulturalną, no i też będziemy się starać aplikować o te środki.
W jakich warunkach teraz odbywają się zajęcia?
No, myślę, że wielu z Państwa miało okazję być i uczestniczyć w naszych projektach, które organizujemy w Miejskim Ośrodku Kultury. Zajęcia odbywają się w warunkach, no, mało powiedzmy powiedziane, fatalnych. Zainteresowanie tymi zajęciami, jeśli chodzi o naszą ofertę, jest duże, bo ponad 215-220 dzieci tygodniowo korzysta z naszych zajęć. Oczywiście nie mówiąc o innych projektach typu koncerty czy przedstawienia. No marzeniem chyba naszym i szczególnie pracowników Ośrodka Kultury, no i nauczycieli czy instruktorów, którzy prowadzą zajęcia, No i myślę, że dzieci, które uczestniczą, nie tylko dzieci, bo i dorosłych, jest to, żebyśmy no, mogli skorzystać z tej siedziby, która jest nowo budowana. I będziemy się starać o to, aby pozyskać te środki zewnętrzne, bo miasto niestety pewnie nie stać na taką olbrzymią kwotę, żeby dokończyć tę inwestycję.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.